Dlaczego Hiszpanie ciągle śpiewają, tańczą i kochają plaże nudystów? Czy w Hiszpanii łatwo się zakochać? Zabieram Was dziś w podróż prosto do Hiszpanii. Zapraszam na odcinek Goło i wesoło. Dzisiaj moim gościem jest Paulina, prosto z Teneryfy. Cześć Paulina!
Cześć!
A jak ja się cieszę, że przyjęłaś moje zaproszenie. W ogóle muszę Ci powiedzieć, że chyba każdego witam dokładnie tym samym zdaniem. Cieszę się, że przyjęłaś moje zaproszenie.
<laughs> Ja też się bardzo cieszę, bardzo się cieszę. Jestem też zaszczycona, że jestem jedną z tych jeszcze pierwszych osób. Ty mi już wspominałeś, że już zrobiłeś tych wywiadów 8, prawda? Dobrze pamiętam, ale to i tak jeszcze są początki, więc bardzo, bardzo się cieszę, że mogę być na samym początku twojej przygody.
To mam nadzieję, że za chwilę ucieszysz się jeszcze bardziej, ponieważ mam dla Ciebie niespodziankę.
Ja się już cieszę, bo zaczynam od niespodzianki, więc super.
Puszczę Ci za chwilę pewną ścieżkę dźwiękową, a Ty powiedz nam, co to jest. Co Ty słyszysz w tej ścieżce dźwiękowej?
Rebecca Kindness. Paulina Konopa.
O! <laughs> O matko, skąd ty to masz? Skąd ty to dorwałeś? Jezu, co ja mam w głowie w tym momencie? <laughs>
Co my słyszeliśmy? Co to było?
Wiesz co, ja ci powiem, co ja myślałam, co to będzie. Ja już sobie przez te kilka minut, sekund, ja sobie myślałam, okej, może to będą dźwięki jakichś zwierząt, może to będą jakieś słynne piosenki hiszpańskie. Nigdy w życiu się nie spodziewałam mojego nagrania z mojego graduation.
<laughs> Tak jest, twojego rozdania dyplomów po ukończeniu uczelni. <laughs> Więc Paulina, nie przez przypadek to usłyszeliśmy, ponieważ ja jestem bardzo ciekawy, co tak naprawdę ma w sobie Hiszpania, że dziewczyna, która dopiero co skończyła zarządzanie biznesem i stosunki międzynarodowe, postanowiła właśnie zamieszkać w tym słonecznym kraju.
Dobrze, więc może zacznę od tego, że Hiszpania to były moje pierwsze dorosłe wakacje bez rodziców z moim bratem. Pojechaliśmy na moją 18, więc samo to już dla mnie dużo znaczyło od samego początku. No i wiesz, wiadomo, większość ludzi po prostu ciągnie do ciepłych krajów, słońca, palm, wszyscy tego chcą, co nie? Więc ja odkąd pamiętam, ja po prostu wiedziałam, że ja chcę mieszkać w ciepłym kraju. No i wiesz, ciepły kraj, Europa, Hiszpania. Hiszpania jest takim najpopularniejszym ciepłym krajem w Europie, więc to jest też Dość dla mnie ważne, żeby to było w Europie. W rzeczywistości ta przeprowadzka wyszła jeszcze szybciej niż skończone studia, ponieważ na trzecim roku już studiów, studiowałam 4 lata, na trzecim roku robiłam praktykę i wybrałam Hiszpanię. Więc przyjeżdżając na praktykę, która miała trwać 6 miesięcy, trwała 6 miesięcy, po praktyce ja po prostu zostałam w tej Hiszpanii. Tak zostałam i tak jestem. To się świetnie złożyło z pandemią, więc przez pandemię, wiesz, mój uniwersytet po prostu pozwolił mi dokończyć te studia online, więc tak jak przyjechałam na praktykę na trzecim roku, tak do teraz tutaj jestem. <laughs>
Można powiedzieć, że trochę przypadek, ale fajny przypadek, bo gdzieś w głowie to już kiełkowało, nie? Żeby ta Hiszpania faktycznie się pojawiła.
Tak, ja to przyciągnęłam po prostu dobrą energią, ja to wszystko przyciągnęłam do siebie.
Ale wiesz co, nie wiem, czy masz tak samo, ale ja naprawdę myślę, że my takie fajne rzeczy, jak bardzo ich chcemy, to je przyciągamy do siebie.
Tak, absolutnie.
Paulina, nasi słuchacze nie wiedzą, że to jest nasza pierwsza rozmowa, ale powiem ci, że ja chyba jestem dość dobrym obserwatorem i widzę, że ty jesteś bardzo taką ekspresyjną osobą, masz w sobie dużo energii, dużo takiego pozytywnego wariactwa, więc idealnie komponujesz się z tym, co jest charakterystyczne dla Hiszpanów i dla Hiszpanek. To są tak stereotypowo ludzie bardzo sympatyczni, bardzo głośni. Hiszpania to kraj z pięknymi miastami, z cudownymi miejscami do wypoczynku i ci ludzie, którzy tacy uśmiechnięci, tak się idealnie z tym komponują. <laughs> Może to jest troszeczkę naciągane, ale coś w tym jest. Powiedz mi, na jakie wartości w życiu stawiają Hiszpanie? Twoja taka subiektywna hiszpańska lista priorytetów.
Wiesz co, wracając jeszcze do tej sympatyczności, mi się naprawdę wydaje, że w dużej mierze to się wiąże ze słońcem. Ja naprawdę podróżowałam już po świecie, byłam w wielu miejscach i tam, gdzie jest słonecznie, tam naprawdę ludzie zazwyczaj są bardziej szczęśliwi, szczęśliwsi. Może to jest powierzchowne, ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że naprawdę słońce dobrze nam robi. Też co mi się bardzo podoba właśnie w Hiszpanii, w tym ich byciu, to czy właśnie spotkania, czy nawet imprezy, jakieś festiwale, tam możesz spotkać ludzi w każdym wieku. Ludzie imprezują z całą rodziną. Wiesz, czy to są małe dzieci, czy to są dziadkowie, oni po prostu wychodzą całymi rodzinami, czy właśnie na jakieś festiwale, czy na kolację i po prostu cieszą się swoim towarzystwem. Nieważne ile masz lat. Też myślę właśnie, że w Polsce jest tak, że jak już masz dzieci, jesteś powiedzmy, masz powiedzmy 35 lat, dzieci w domu, to już tobie nie wypada wyjść na imprezę, bo wtedy jesteś złą matką, jesteś złym rodzicem, zaniedbujesz dzieci, prawda? To jest takie głupie przekonanie. A w Hiszpanii nie ma czegoś takiego, nie ma takiego podejścia. Oni po prostu spędzają ze sobą czas, cieszą się i to jest super.
Paulina, mówisz bardzo ciekawe rzeczy. Nawet chyba nie do końca świadoma tego, bo przecież nie wiesz, jak odcinki ponagrywałem, ale w wielu odcinkach rozmawiam właśnie o edukacji z moimi gośćmi. I powiem Ci, że to, co się przejawia w wielu odcinkach, to jest właśnie to takie troszeczkę inne myślenie o edukacji niż to, które przyświeca większości Polakom mieszkającym właśnie w Polsce. Że to wcale nie matematyka, nie język polski, nie geografia, chemia jest najważniejsza, tylko te takie kompetencje życiowe, które zbieramy, nie? Czyli to, jak bardzo potrafimy się cieszyć życiem, ile radości daje nam życie. Także Paulina, można powiedzieć, że masz jakieś cudowne moce, że ty nawet nie wiedząc tego, idealnie wkomponowałaś się w ten podcast. Przypadek? Nie sądzę, Paulina. <laughs>
<laughs>
Paulina, my tu się śmiejemy, żartujemy, ale Hiszpanie tak całkiem serio, całkiem poważnie mają takie swoje powiedzenie. Wciąż dalej. Powiedz nam, co ono oznacza i dlaczego jest tak ważne dla Hiszpanów?
Myślę, że ogólnie to nawiązuje do sugestii podejmowania ryzyka, dążenia do doskonałości, po prostu do tego, że marzenia nie mają końca. Myślę, że to też, wiesz, dużo, dużo zależy od tego, jak to rozumujesz, dużo, dużo zależy od twojej sytuacji, ale ogólnie mówiąc tak, po prostu, wiesz, sky is the limit.
Znowu sprowadzamy się do tej energii Hiszpanów, nie? Że to tak naprawdę to jest ten ich motor napędowy. Oni są świadomi tego, że mają w sobie moc i to ich popycha do działania. Hiszpanie generalnie, wiesz co, kojarzą mi się z ludźmi bardzo głośnymi, rozśpiewanymi, roztańczonymi, bardzo pozytywnymi ludźmi, ale najbardziej znanym na świecie hiszpańskim tańcem jest flamenco. I tak nie chciałbym ogólnie rozmawiać, czym jest taniec dla Hiszpanów, ale czy mogłabyś nam chociaż w kilku słowach opowiedzieć, czym jest to flamenco dla nich?
Więc tak, flamenco jest połączeniem śpiewu, tańca, gitary, klaskania i pstrykania palcami. I z tego, co słyszałam, ludzie w Hiszpanii mówią, że to nie jest taniec, a forma sztuki. Tak, to jest taka ciekawostka. Kolejna ciekawostka, że flamenco narodził się, taniec flamenco narodził się w społeczności cygańskiej w Andaluzji. Ja osobiście widziałam kilka występów w bardziej tradycyjnym wydaniu i to naprawdę coś pięknego.
Ale taki jedyny występ, który zapadł mi naprawdę głęboko w pamięci, to był całkiem przypadkiem, to był taniec flamenco z połączeniem opery. I to jest naprawdę coś, czego po prostu nie zapomnę nigdy. I najśmieszniejsze jest to, że to miało miejsce po prostu na ulicy, na naszym osiedlu w Barcelonie.
Wow. Wiesz co, mam taki zwyczaj, że na fanpage'u Subiektywnego Spojrzenia staram się wrzucać jakieś ciekawostki z danego odcinka. Nie wiem, czy to nie będzie Mission Impossible dla mnie, ale spróbuję odnaleźć właśnie to flamenco w połączeniu z operą. A jak się nie uda, to chociaż wrzucę coś o samym flamenco, ale traktuję to jako wyzwanie, challenge dla mnie, ok? Jak się nie uda, stawiam ci Prosecco, bo wy jeszcze nie wiecie, ale Paulina też należy do teamu Prosecco.
Całym sercem, całym sercem. <laughs>
Paulina, jak przygotowywałem się do odcinka z tobą, przyznaję, ja tego wcześniej nie wiedziałem i to mnie zaskoczyło, że w Hiszpanii jest najwięcej na świecie plaż dla nudystów. Jak myślisz, skąd to zamiłowanie do nagości? Czy możemy w ogóle tak to postrzegać, że plaże dla nudystów równa się zamiłowanie do nagości? Może chodzi o coś zupełnie innego i ja, prosty człowiek ze wsi, po prostu tego nie rozumiem. <laughs>
<laughs> Wiesz co, ja osobiście to uwielbiam. Ja po prostu kocham ich podejście do nagości i to nawet to nie jest, wiesz, to nie jest w ogóle w seksualny sposób, to jest naturalne, to jest bardzo naturalne, to jesteśmy tak stworzeni i dlaczego mielibyśmy się tego wstydzić, prawda? Dlaczego mielibyśmy próbować chować to ciało? Tym bardziej, że nawet teraz jak sobie pomyślisz, te wszystkie bikini, one są tak skąpe, że one są prawie już tylko symboliczne, tam już prawie nic nie zakrywa, a Hiszpanie po prostu się tym nie przejmują. I kolejna ciekawostka jest taka, że w Barcelonie, nawet jak plaże są publiczne, kobiety i tak uwalniają swoje piersi, nawet jak to nie są plaże dla nudystów, kobiety i tak po prostu ściągają biustonosze i nikt na to nie zwraca uwagi.
Paulina, całkiem niechcący powiedziałaś arcyważną rzecz, która jeszcze w tym podcaście nigdy nie wybrzmiała, że nam seksualność często kojarzy się po prostu z seksem, a to tak wcale nie jest. Seksualność nie równa się seks. Seksualność to jest świadomość własnego ciała, to jest akceptacja swojego ciała i myślę, że to właśnie w tym się przejawia, że jeżeli ktoś ma taki wewnętrzny spokój i wewnętrzny pokój i lubi siebie takiego, jakim jest, to nie ma problemu ze swoją seksualnością. I naprawdę, żebyśmy się zrozumieli, ja nie mam na myśli seksu, tylko mam na myśli pojmowanie siebie jako osoby, bez względu jak wygląda, po prostu pięknej lub przystojnej.
Mhm, tak, i to jest piękne. Tym bardziej, wiesz, że plaża to jest miejsce, gdzie my idziemy po to, żeby się zrelaksować, prawda? Tam nie idziesz po to, nawet poruszyłeś właśnie temat akceptacji siebie. Wiesz, na plażę nie idzie ktoś po to, żeby kogoś innego oceniać, żeby patrzeć, jak ktoś inny wygląda, czy właśnie nawet żeby żeby kogoś obserwować pod względem seksualnym. Mi się tak to podoba, to podejście Hiszpanów, tam po prostu ludzie po prostu czują się wolni i to jest niesamowite, bez jakiegokolwiek oceniania. Jedyne co, to wiesz co, jak przyjeżdżają turyści, zwłaszcza z Wielkiej Brytanii, wtedy czasami jest takie oglądanie się, wow, zobacz, tam są cycki, wiesz, <laughs> takie głupie komentarze, ale ze strony Hiszpanów takiego czegoś nie ma i to właśnie nie, wiesz, nie, to nie jest zależne od wieku, bo to są starsze osoby, to są osoby młode, nie ma w ogóle takiego podziału wieku. Nawet na plażach nudystów jest pełno i starszych osób, i młodszych osób i nikt po prostu się tym nie przejmuje, wszyscy tam idą i cieszą się swoim czasem, swoim towarzystwem i bez jakiegokolwiek oceniania się.
Mhm. Paulina, co myślisz, że oprócz tego, że jesteśmy w teamie Prosecco razem, <laughs> chociaż jeszcze oficjalnie nie byliśmy przyjęci, ale musimy do tego założyciela tego klubu się zgłosić, że ma zrobić nam oficjalne przyjęcie.
<laughs>
Co ty na to, żebyśmy stworzyli klub miłośników nagości? Wcale nie chodzi o to, że jesteśmy po prostu napaleni na nagość, tylko ludzi, którzy po prostu kochają siebie i którzy akceptują siebie takimi, jacy są. Co ty na to? Zakładamy taki klub?
Tak, jestem bardzo chętna, to brzmi bardzo perwersyjnie, <laughs> ale ja to uwielbiam ten pomysł. A co ty na to, jakbyśmy połączyli ten klub z piciem Prosecco?
O, takie dwa kluby w jednym, ale to będzie, czaisz?
Mhm.
<laughs> Ja już to widzę.
Nagość, plaża, Prosecco.
No dobra. To, o czym mówimy, kojarzy się bardzo z takim pozytywnym świętowaniem. Hiszpanie generalnie lubią świętować, mają wiele takich świąt, które są znane na całym świecie. La Tomatina, czyli to obrzucanie pomidorami, jeśli źle wymawiam, to wybacz mi proszę. Hiszpańskiego się nie uczyłem. <laughs>
<laughs>
Czy Las Fallas, czyli to święto w Walencji, gdzie się pali takie duże kukły, czy walki byków i tych świąt można wymienić jeszcze więcej. Czy masz jakieś swoje ulubione hiszpańskie święto?
Wiesz, tak jak powiedziałeś, tych świąt jest jeszcze wiele. Tutaj w Hiszpanii ludzie naprawdę kochają świętować. I co prawda ja nie uczestniczyłam w żadnym z tych trzech świąt w Hiszpanii, tak jak właśnie powiedziałeś, walki byków czy La Tomatina, co przypuszczam, że byłoby naprawdę śmieszne, obrzucanie się pomidorami. Chciałabym kiedyś spróbować, mam <laughs> nadzieję, że spróbuję. Ale też wcześniej właśnie wspomniałam o tym występie flamenco z połączeniem opery na ulicy w Barcelonie. To właśnie działo się podczas Las Fiestas Mayores de los Barrios.
czyli imprezy dzielnicowe. Każda dzielnica w Hiszpanii, w każdym mieście, przypuszczam, może nie w każdym mieście, ale powiedzmy w Barcelonie, każda dzielnica ma w przeciągu roku wyznaczony czas na imprezy na tej danej dzielnicy. To może być kilka dni, może być tydzień, może być 2 tygodnie. U nas na dzielnicy, na Poble Sec, mieliśmy 2 tygodnie i tam po prostu codziennie odbywały się jakieś zabawy, czy to były jakieś mini festiwale z jedzeniem, z różnymi występami, z muzyką. Niektóre naprawdę, naprawdę śmieszne, niektóre naprawdę mocne, bo mieliśmy takich kilka po prostu techno, rave'ów, na przykład w środę o 20 na ulicy, <laughs> więc to było dość śmieszne. Ale dlaczego zaczęłam ten temat z tymi imprezowami na dzielnicach? Bo te imprezy trwają cały rok, czyli oni rozdzielają ten czas podczas roku tak, że wypada, że każdy dzień jest pokryty jakąś dzielnicą. Czyli jeśli szukasz powodu do imprezy, znajdziesz go każdego dnia tak naprawdę. Zawsze gdzieś coś się dzieje. I kiedyś najśmieszniejszą sytuację miałam, kiedyś siedziałam na balkonie, mieliśmy bardzo fajny balkon u nas w mieszkaniu w Barcelonie. Mieszkaliśmy dość, dość centralnie, ale jeszcze w cichym zakamarku Barcelony. I któregoś dnia po prostu to był jeden dzień z tego festiwalu i ten festiwal wyglądał tak, że ludzie dorośli, podkreślam dorośli, nie dzieci, zbudowali sobie pojazdy z takich rzeczy jak na przykład jakieś stare łóżka czy jakieś wózki, poprzyczepiali tam kółka i na tych różnych pojazdach oni się po prostu ścigali po ulicach. Te ulice były zamknięte oczywiście, oni się po nich ścigali i słuchaj, a ludzie, mieszkańcy tej dzielnicy z okien rzucali w nich wodą i mąką. <laughs> Więc to wyglądało po prostu komicznie. Podkreślam, dorośli ludzie.
Hiszpania to cudowne miejsce. To świętowanie faktycznie może Hiszpanie mają już wpisane w swoje DNA, ale my w naszym podcaście też lubimy się bawić. Jest taka zabawa prawda fałsz. Czy chciałabyś się zmierzyć i sprawdzić swoją nieoczywistą wiedzę, bo spodziewaj się tu bardzo dziwnych pytań na temat Hiszpanii. Czy jesteś gotowa?
No, absolutnie.
No dobrze, więc ja czytam zdanie, a ty odpowiadasz prawda, fałsz. Pierwsze zdanie. Według lokalnych wierzeń, aby zapewnić sobie szczęście w nadchodzącym roku, w wielu regionach Hiszpanie spożywają w Sylwestra 12 winogron.
Fałsz.
Prawda.
Nie!
<laughs> Byłam tak blisko, w ostatnim momencie zmieniłam zdanie. <laughs>
Nigdy nie zmieniaj zdania, trzymaj się pierwszej myśli. <laughs> Jedziemy dalej.
O.
Drugie zdanie. Hiszpania jako pierwsza w całej Europie wprowadziła zakaz palenia w barach, restauracjach, miejscach pracy czy na plażach.
Prawda.
Brawo! <laughs> Pierwsza dobra odpowiedź, teraz już z górki.
O, oby.
<laughs> Zdanie trzecie. Szacuje się, że w Hiszpanii produkuje się około 44% światowych zasobów oliwy.
<laughs> Prawda.
Tak, prawda.
Mhm. Tak, wiesz, tutaj w Hiszpanii wszystko jest gotowane na oliwie z oliwek. Wszystko, żeby znaleźć olej słonecznikowy, to jest po prostu niemożliwe.
Paulina, ty jesteś mocna zawodniczka, no przepraszam bardzo, 2-1.
<laughs> Ja tutaj przyszłam po wygraną.
<laughs> Okej, i takie nastawienie lubię. Jak to mówią Hiszpanie, wciąż dalej.
<laughs>
<laughs> Jedziemy dalej. Czwarte zdanie. Metro w Madrycie otwarto w 1928 roku.
Fałsz.
No pięknie, 3-1 dla ciebie.
<laughs>
Na pewno wiesz, bo na pewno twoi przodkowie budowali to metro.
Oczywiście. Ja tam byłam i ja to widziałam.
Ty trzymasz w ręce ołówek teraz, więc na pewno to ty projektowałaś któryś tam ze stacji. <laughs>
<laughs>
1919 rok.
Mm.
Wtedy to było. Także trochę dawno.
Trochę dawno, ale wcale nie tak dawno.
No nie, no to właściwie słuchaj, no 100 lat z kawałkiem. Co to jest?
Mm.
Przepraszam bardzo. Mam nadzieję, że będziemy żyli dłużej. I mówię całkiem poważnie.
Mhm.
<laughs> Ostatnie zdanie.
<laughs> Ja też.
Czy dołączysz do grona tych, którzy są na szczycie, czy po prostu będę ci gratulował i bił brawo? Co też jest dobre, umówmy się. Ostatnie zdanie. W Hiszpanii pukanie się w głowę oznacza docenienie intelektu, a nie jak w wielu krajach głupotę.
Prawda.
Ale z jakim przekonaniem to powiedziałaś i od razu się nawet postukałaś w głowę. Ty wiedziałaś, trzeba mieć tutaj, żeby odpowiedzieć dobrze.
<laughs>
<laughs>
O.
Paulina, 4 dobre odpowiedzi. Wielkie brawa dla ciebie i na pewno fanfary.
Jej!
Paulina, my już powoli kończymy naszą rozmowę. Czy byłabyś gotowa, żeby na koniec powiedzieć nam jakąś sentencję po hiszpańsku, podzielić się z nami jakąś, może jakimś zdaniem, które jest dla ciebie ważne, albo wiesz, że dla Hiszpanów jest ważne? Mogę cię o to poprosić?
Oczywiście. Powiem ci, powiem takie zdanie, bez którego tutaj nie da się żyć. Możesz to rozumieć w jakikolwiek sposób chcesz. Zdanie brzmi: Mañana será otro día. Jutro też jest dzień. I uwierz mi, oni tutaj według tego żyją. To jest po prostu dla nich podręcznik. To zdanie Tutaj jest czas na wszystko.
Paulina, myślę, że ta sentencja nadawałaby się, żeby większość z nas pamiętała o niej i miała ją w swoim sercu, bo to jest fajne zdanie. Jak ci nawet dzisiaj coś nie wyszło, pamiętaj, że jutro też jest dzień, jutro też możesz zacząć od początku.
Dokładnie, mniej presji,
A więcej chillu.
więcej chillu. <laughs> Tak, dokładnie.
I prosecco.
I prosecco. <laughs>
Paulina, dziękuję ci za tę rozmowę. Dziękuję, że podzieliłaś się swoim subiektywnym spojrzeniem na Hiszpanię, Hiszpanów i Hiszpanki. Jedno jest pewne, to jest kraj, który trzeba co najmniej raz w życiu odwiedzić, a jak się uda, to i tam chociaż na pewien czas zamieszkać. Pięknie ci dziękuję.
Dziękuję Tobie bardzo.
Drodzy słuchacze, dzięki za waszą obecność. Teraz ponownie słyszymy się za 2 tygodnie, gdzie zabiorę was w kolejną subiektywną podróż. Pamiętajcie, odkrywajcie świat i bądźcie wobec niego bardzo subiektywni. Tylko wtedy zauważycie chwile, które są szczególne właśnie dla was. Do usłyszenia.